Witajcie, kochani, w kolejnej analizie politycznej. Marszałek Szymon Hołownia jak zwykle próbował bagatelizować rzeczywistość i uciekać w żart rodem z Mam Talent, gdy usłyszał pytanie, że Sławomir Mentzen go mocno wyprzedza w sondażach. W jego wypowiedzi nie zabrakło typowego dla polityków trzeciej drogi zaklinania rzeczywistości i udawania, że nie ma powodów do obaw. Twierdził, że kampania dopiero się rozpocznie, a jego sztab małej firmy powoli się organizuje. Cóż, jak dotąd wszystko wskazywało na to, że organizowanie czegokolwiek przychodzi mu z trudem. Hołownia zarzekał się, że nie czuje zadyszki i wkrótce pokaże, na co go stać. Tymczasem Mentzen, zamiast opowiadać bajki o przyszłych sukcesach, po prostu działał i zdobywał poparcie. Polacy zdążyli już zobaczyć, kto ma plan i energię, a kto jedynie snuje wizję i szuka wymówek. Kiedy Hołownia analizował sondaże, Mentzen pracował na kolejne procenty poparcia. Marszałek przekonywał, że wyniki Mentzena zdążą zblednąć do wyborów. Szkoda, że nie wspomniał, że to jego własne poparcie bledło od dłuższego czasu. Udawał, że nie przejmuje się rzeczywistością, choć jego wypowiedzi wyraźnie zdradzały napięcie. To śmieszne, że polityk, który kreował się na alternatywę dla duopolu PiS-P O, sam wpadał w te same schematy. Negowanie faktów i złudna nadzieja, że wyborcy dadzą się nabrać na puste obietnice. Mentzen, zamiast trwonić czas na opowiadanie o małej firmie, już wcześniej pokazał, że potrafi skutecznie prowadzić polityczną grę. Konfederacja zyskała popularność nie przez przypadek. Oferowała wyborcom konkretne postulaty i konsekwentnie budowała swoją pozycję. W przeciwieństwie do Hołowni, Mentzen nie czekał na właściwy moment i nie zrzucał winy na małą organizację. Po prostu robił to, co należało do polityka dążącego do sukcesu. Złudzenia Hołowni mogły jeszcze przez chwilę bawić, ale w rzeczywistości powoli gasły. Historia pokazała, że ci, którzy lekceważą przeciwników i myślą, że czas działa na ich korzyść, najczęściej budzą się w dniu wyborów w bolesnej rzeczywistości. Może Hołownia i jego trzecia droga powinni poważnie zastanowić się nad tym, czy ich strategia nie prowadzi ich na polityczny margines. Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.